Ja nie jestem w stanie stwierdzić, czy tam ten Pegasus to był w użyciu przez nasze służby, czy nie. Nie, nie, nie chce mi się wierzyć, żeby, żeby mogło być wykorzystane jako do, do inwigilacji opozycji. Ja bym znajdował uzasadnienie na przykład, nie wiem, podsłuchu jednego czy drugiego, bo mogli mieć powiązania z takimi czy innymi.
Polacy muszą wiedzieć, kto i przez kogo i po co jest
Pani
A wie pani, a wie, po
podsłuchiwany.
poseł Tadeusz Woźniak z Solidarnej Polski powiedział, że nie ma woli politycznej do powstania takiej komisji i według pana posła taka komisja nie powstanie.
to jesteśmy powołani.
Czy pani posłanka Paulina Matysiak, Lewica, zgodzi się z tym?
No ja powiem tak, że w moim przekonaniu, czy jest wola polityczna, to oczywiście rozstrzygnie się na najbliższym posiedzeniu Sejmu i ja tutaj tego nie będę teraz, nie, nie będę wróżyć z fusów, czy, czy ta komisja powstanie, czy nie powstanie.
Czy jest wola polityczna?
Natomiast jestem przekonana, że w interesie samego Prawa i Sprawiedliwości jest to, żeby po prostu tę sprawę wyjaśnić, ponieważ ta kwestia związana z Pegasusem no najzwyczajniej w świecie po prostu ujawnia najgorsze praktyki rządu Prawa i Sprawiedliwości, który jest gotów bezprawnie inwigilować, podsłuchiwać przeciwników politycznych, ale także własnych polityków.
Jaki pani ma dowód na to?
I my doskonale wiemy, i my doskonale wiemy, że jeszcze kilka dni temu słyszeliśmy w mediach, że Pegasus nie jest wykorzystywany przez polskie służby.
Proszę o dowody, pani poseł. Plotki, pomówienia, T V N dwadzieścia cztery, tak?
Kilka dni po tym, jak państwa politycy mówili to, mówili to, ja, sa, ja sama słyszałam, bo byłam, brałam udział w, w programie, kiedy zarzucano mi to, że mówię o Pegasusie, bazując na jakichś plotkach. Dwa dni później potwierdził uży, używanie tej cyberbroni, izraelskiej cyberbroni Jarosław Kaczyński. Państwo sami się motaliście, czy wy to kupiliście, czy nie kupiliście, z jakich funduszy. To jest kwestia, która powinna być przede wszystkim wyjaśniona, ale też dodajmy, na ostatniej komisji senackiej jasno wybrzmiało to, że w obecnej sytuacji prokuratura jest w stanie założyć podsłuchy i dopiero po pięciu dniach musi poinformować sąd. Jeżeli nie poinformuje, nic się z tym nie zadzieje.
Ale
I sąd,
Kto to
to tak,
i, i
kontroluje?
pani
jeżeli sąd
Kto to
poseł,
wyraża zgodę,
kontroluje? Jestem przekonana, że Polacy muszą wiedzieć, kto i przez kogo i po co jest
pani,
a wie pani, a wie, wie pani, dlaczego jest
podsłuchiwany. I sprawa
pani,
ten, a wie pani, dlaczego jest ten krótki okres?
Pegasusa jasno pokazuje, że państwo macie wiele na sumieniu.
pani
Po
Nie, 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 nie
posłanko,
prostu.
mamy nic, proszę pani.
Dzisiaj również jak te informacje do nas docierają na temat tego, kto rzekomo był podsłuchiwany, no to jednak przytłacza tam lista nazwisk związanych ze Zjednoczoną Prawicą, a to oznacza, że to chyba z punktu widzenia opozycji, z punktu widzenia wyborców opozycji powinno być chyba jednak dobrze, że jednak nie opozycja jest podsłuchiwana, <laughs> tylko
że, że PiS podsłuchiwał w dużej mierze sam siebie, tak?
może się okazać, że rzeczywiście za rządów Platformy sposób kontrolowania opozycji czy osób niewygodnych dla tamtej władzy był jakby gigantyczny i taki nieproporcjonalny, a to, co się dzieje za obecnej ekipy, może, może potwierdzić, że jednak ma ona dosyć duże, duże wartości takie autokontrolne i chcące, chcące sprawdzać to, co się dzieje tak naprawdę na własnym podwórku. Także bardzo ciekawa sprawa i wbrew pozorom wcale może pomysłodawcom ona nie wyjść na korzyść.
Przepraszam, czy ja dobrze zrozumiałam, że pan wi- wiceminister broni się tym, że przecież Prawo i Sprawiedliwość podsłuchuje własnych polityków i to jest tak zwana autokontrola i mamy czyste ręce i opozycja nie ma o co bić rabanu? W sensie to takie standardy państwo przedstawiacie polskiemu społeczeństwu?
Ale nie wiem, czy pani dobrze zrozumiała, co mówił pan minister?
No między, między innymi tak miało być.
Bo pani, nie.
Bo ja, ja, ja tutaj się gubię. Państwo zróbcie tę komisję, wyjaśnijcie doskonale, kogo podsłuchujecie, po co podsłuchujecie i wyjaśnijcie temat.
Pani, pani poseł, pragnę, pragnę podkreślić tutaj w, rozmo- w rozmowie z